Hejka kochani, witam Was w kolejnej części szukania żetonów, część druga. Część druga i filmu, i część druga żetona. Jeśli nie widzieliście poprzedniego filmu, odsyłam Was na mój kanał, a teraz zostawcie subika i lajka, a ja już Wam pokazuję. Jesteśmy w dworze Srebrnej Polany, tutaj przy kupowaniu mamy właśnie za tym urządzeniem żeton. Więc tak, mamy. Teraz musimy dostać się na górę. O tam. Bo tam mamy kolejnego w zasadzie żetona. Zejdziemy na dół. O. I jest. Mamy. Cyk. Dobra, schodzimy w dół. Kolejny żeton znajduje się na ujeżdżalni. A dokładniej to na przeszkodzie, więc jedziemy. Czekajcie. Bo tu trzeba chyba ustawić wyścig, albo on jest po prostu gdzieś w rogu postawiony. Trochę lipa. Czekajcie, weźmiemy wyścig, bo czekajcie. Rozglądniemy się po tych bokach i po tych oknach. Gdzie jest ten niefajny żeton? No niefajny, powiem szczerze. Albo SSO nie pomyślało o tym, że niektórzy jeszcze nie skończyli tego żetona, albo nie wiem. No dobra, nie ma go tutaj. Zobaczmy na polu, w sensie tutaj w zasadzie na dworze. Czy gdzieś tutaj sobie nie siedzi ta pluszanka, a może jest tutaj gdzieś? No nie ma. No dobrze, trudno. Zrobimy w kolejnej części, bo będą 3 części z tego. Tych, których nie możemy znaleźć, po prostu pokażę Wam je w innej części, kiedy je po prostu sama znajdę. Więc szukamy teraz po skałkach, bo tutaj gdzieś znajduje się kolejny żeton. No i widzę, mamy problem, bo nie ma.
Dobra, tam nie widziałam. Zobaczmy sobie tam na górze. Mamy mech. Byłam pewna, że to będzie żeton. No trudno. Dobra, kochani. Zobaczymy sobie, gdzie jest kolejny żeton w takim razie. Skoro nie możemy znaleźć tego. I widzę, że kolejny żeton znajduje się w jodłowym gaju. Słucham. Czemu tak daleko? No dobra, lecimy do jodłowego gaju. Dobra, lecimy. A w ogóle dajcie znać, jakie macie odczucia, bo jutro będzie już nowy zamek, nowy teren. Nowy teren, Mansion Castle, czyli nowy zamek po prostu, odnowiony zamek w Dolinie Złotych Wzgórz. I albo to będzie po prostu ten sam zamek, czyli po prostu odnowiony, czyli tamten po prostu zostanie zamieniony. Albo zrobią je, może jeszcze zrobią tak, że po prostu zrobią dwa zamki, że ten jeden tam zostanie, a oni na przykład gdzieś tam obok zrobią ten nowy. Ja myślę, że właśnie zrobią ten nowy, bo ten by było im za trudno zrobić. Chociaż nie jestem pewna. I ciekawe, gdzie nam się jutro odblokuje mapa. Jestem mega ciekawa, gdzie nam się odblokuje mapa, bo te wszystkie tam lasy, te dżungle, ciekawe, gdzie one będą. Dobra. Musimy wjechać na tą kłodę, bo na tej kłodzie znajduje się żeton. Dobra, kochani. I na takim pięknym wzgórzu kończymy odcinek. Zapraszam Was na kolejną część z żetona. Pa, pa!